A tutaj kierownik schroniska oczekuje na myszę. Niestety, my się gubimy bardzo często.
Na scenę chciałem zaprosić teraz e, kierownika schroniska Promyk z, ze zwierzakiem. Panie kierowniku! Witam. Tutaj.
Witam, e, witam wszystkich miłośników mocnego czy bardzo mocnego uderzenia nawet. E, Jestem kierownikiem schroniska dla bezdomnych zwierząt Promyk w Gdańsku. E, Przyszliśmy tu we trójkę, we czwórkę, przepraszam, oczywiście najważniejsza osoba, powiedzmy, e, nasza mysza jest reprezentantem tych stworzeń, na rzecz których jest organizowana zbiórka, jest organizowany koncert, za który za którego organizację chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Nasze schronisko jest utrzymywane przez miasto. W zasadzie nie brakuje nam niczego oprócz miłości i wielu, wielu rzeczy, których nie mamy. Mamy tylko podstawowe rzeczy, które nam zapewniają nasi włodarze z miasta. Wszystkie te rzeczy, które dostajemy od was, są niezmiernie cenne. One wzbogacają dietę naszych zwierząt, wzbogacają możliwości ich leczenia, utrzymywania i pomagają w jak najlepszej opiece nad nimi. To zwierzę jest tego właśnie przykładem. To zwierzę przyszło do nas skrajnie wychudzone, przyszło praktycznie łyse i gdyby nie pomoc właśnie darczyńców, Leki, karma specjali- wysoce specjalistyczna, która jest niezmiernie droga, to zwierzę no, w zasadzie nie miałoby przyszłości. Takich zwierząt trafia do nas dużo, połamanych, skrajnie wycieńczonych, skat- skatowanych, właśnie, właśnie, skatowanych. I dzięki wam, dzięki takim ludziom jak wam, mamy szansę na to, że o, jak widzicie, zainteresowana była tym odgłosem, jest cały czas. <laughs> Dzięki właśnie wam możemy tym zwierzętom pomóc, wyprowadzić je, doprowadzić do stanu po prostu takiego, że z czystym sumieniem możemy je wydać do adopcji. Jeżeli chodzi o adopcję, to proszę mi wierzyć, że staramy się wydawać zwierzęta po naprawdę głębokich przemyśleniach, żeby nie trafiały z powrotem do nas, żeby ci ludzie, których wybierzemy, umieli się nimi opiekować i po prostu stworzyli dla nich nowy, dobry dom. To jest, powiedzmy, pies w typie rasy, no, Rednos, Amstaff. To są pieski, które są uważane za bardzo agresywne. No, ten pies chyba mógłby wytrzymać wszystko i agresji by nie pokazał po sobie. Jest wspaniałym, cudownym, wytrzyma wszystko.
Idź na piwo.
Nie poznają mojego, znaczy poznają mój głos chyba, ale nie, <laughs> nie.
<laughs>
No, no, być może. W każdym bądź razie jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni.
A to nocny spacer y, Myszu.
Jeszcze
No, prowadzi nocne życie, jak każdy z nas. I ogląda Wrzeszcz, wracając do domu z koncertu. Mysza i kasyno. No, może się to źle skończyć. Natomiast czy widać myszę? Jest mysza, która już ma dosyć. Chce iść do domu i chce spać. Dobranoc wszystkim. Tak wygląda nasze miasto nocą. Nieźle. Dobranoc.